Cały taki proces trwał kilka tygodni, ale skończył się, ponieważ moja mama poprosiła swoją mamę, czyli moją babcię, która do tej pory żyje jeszcze, o wspólną modlitwę po prostu. W domu rodzinnym się przyszła babcia, która jest bardzo wierząca, pomodliły się wspólnie, właśnie w tym pokoju, w którym moja babcia z nami mieszkała. Tam poszły.
Nazywam się Adriana Rustki, jestem terapeutką terapii Silent Counseling, terapii, dzięki której możesz uwolnić traumę, stres, złość, strach, wstyd oraz wszelkiego rodzaju uzależnienia. Natomiast na co dzień pomagam mamom nastolatek w dogadaniu się ze swoimi córkami. Serdecznie Was zapraszam.
Cześć, jestem Agata, jestem wróżką, hipnoterapeutką, jak również autorką 5 książek na temat pracy z energią żywiołów. Wspólnie z Adrianą Ruski prowadzę kanał Po Drugiej Stronie Lustra. Serdecznie zapraszam. Cześć moi drodzy, witamy Was w kolejnym odcinku Po Drugiej Stronie Lustra. Agata
Cześć, witajcie, Adriana.
i nasz dzisiaj super gość Marcin.
Cześć, witam wszystkich.
Dobrze, Marcin, no to przedstaw się widzom.
Witam wszystkich, mam na imię Marcin, mam 34 lata, pochodzę z województwa łódzkiego, mieszkam w Warszawie już przeszło 10 lat. Jeśli chodzi o moje hobby, to po pracy lubię zarówno spędzać czas aktywnie poprzez tajski boks, bieganie, siłownię oraz biernie. Bardzo lubię czytać książki o rozwoju osobistym i o historii, zwłaszcza o historii Polski. Uspokajają mnie, nabywam informacje na temat różnego rodzaju rzeczy, o których potem mogę podyskutować, więc tylko mnie interesuje jakby książki, które posiadają jakieś fakty w sobie. Dlatego czytam takie gatunki.
Okej. No i teraz przechodząc do właśnie takich historii na faktach z serii z archiwum X, proszę ja Ciebie, jakbyś mógł opowiedzieć takie twoje właśnie przygody z jakimiś niewytłumaczalnymi sprawami.
No to takie będzie dla mnie dość trudne, bo te chwile były dla mnie traumatyczne. To było kilkanaście lat temu, ale pamiętam te sytuacje, gdyby się wydarzyły, nie wiem, może rano albo wczoraj. Było to jeszcze w moim rodzinnym domu, skąd pochodzę, w województwie łódzkim. I taki ciąg sytuacji, ciąg wątków miał miejsce tydzień bądź 2 tygodnie po śmierci mojej babci, która przez pewien czas mieszkała z nami w domu rodzinnym. Zaczęło się dość niewinnie, z tego co pamiętam, bo pewnego wieczoru, kiedy siedziałem sam w pokoju, oglądałem jakiś film, usłyszałem kółka fotela, który się poruszył. Usłyszałem po prostu dźwięk. To nie było jakieś znaczące poruszenie tego fotela, ale dość zauważalne. Zbagatelizowałem to, no bo nigdy nie miałem styczności z takimi rzeczami, chyba też dlatego w to nie do końca wierzyłem. Natomiast te sytuacje się bardzo mocno nasilały.
Pewnej nocy, kiedy byłem sam w domu, bo tam rodzice mieli jakiś tam wyjazd, czy byli w pracy, to była zima, to były godziny wieczorne, więc było już ciemno. Kładłem się spać, to była zima, wszystkie okna były pozamykane. I wtedy drzwi od łazienki zaczęły się otwierać i lekko trzaskać. Podkreślam, że nie było żadnych wirów powietrza, bo okna były pozamykane. Trwało to dobrych kilka minut. Kładłem się pod kołdrę, starałem się jakby to, nie wiem, wyobrazić sobie, że tylko to mam w swojej wyobraźni. Tą kołdrę z głowy zdejmowałem, ale te trząśnięcia naprawdę były dość intensywne, je słyszałem, ale nie patrzyłem się w ogóle w stronę drzwi, bo bałem się, że mogę coś tam po prostu zobaczyć. No mój puls to było pewnie 300 na 400. Nie wiem, czy były jakieś sytuacje, kiedy bałem się tak mocno, jak bałem się wtedy, to ustało. Po jakiejś godzinie wrócili rodzice, no ale zobaczyli mnie w fatalnym stanie, bo ja byłem niesamowicie zestresowany, jak im to opowiedziałem. Oni jakby wierzą w takie rzeczy, że takie rzeczy się naprawdę zdarzają, nie zbagatelizowali tego, wiedzieli, że taka sytuacja potem może się wydarzyć. I to była sytuacja taka jedna. I drugą jeszcze pamiętam, to już był dzień, no i byłem w toalecie, myłem ręce i poczułem jakąś obecność jakiegoś tworu, nie wiem co to było, za moimi plecami. No, czułem, że jakaś materia, jakieś ciało po prostu gdzieś za mną jest. Wiedziałem, że ja przy tej umywalce nie jestem sam, że coś tam, ktoś tam jest i jest bardzo blisko. Mimo że było widno, łazienka była widna, bo jest tam duże okno, to wybiegłem z tej łazienki jak sparaliżowany. No, po prostu do tego stopnia, że trzęsły mi się ręce, więc no, te sytuacje były jednorazowe, ale wywarły na mnie naprawdę duże piętno i jak teraz je opowiadam, to tak gdybym, nie wiem, przed chwilą je przeżył. Nie muszę sobie tego zbyt bardzo odświeżać.
A powiedz mi, a babcia była sprawna umysłowo, jak umierała?
Tak, zupełnie była sprawna umysłowo, nie sprawiała żadnych problemów. Nie było sytuacji, kiedy byłyby z nią jakieś problemy, nie uprzykrzała się w ogóle rodzinie, nie robiła żadnych przykrych rzeczy, była fajną, miłą babcią. Dlatego no, nikt nie podejrzewał, że po takiej sytuacji może dojść do tego typu rzeczy w domu.
No ale może ty to niewłaściwie odczytywałeś jako coś negatywnego. Może babcia chciała powiedzieć, cześć, jestem, słuchaj, wszystko okej ze mną.
Tak, oczywiście ja chciałem zaproponować nawet kawę czy herbatę, ale wiedziałem, że babcia bardziej woli wodę. <laughs> Więc jakby no, to były takie sytuacje, że no ja nie, będąc w tych sytuacjach, wcale nie miałem możliwości, żeby je zbagatelizować. No byłem tak napięty, tak zebrany w sobie, z tak dużym ciśnieniem i gdzieś tam nagromadzonym strachem, emocjami, lękami, że no nie potrafiłem tego obśmiać. Z czasem, kiedy dorosłem, oczywiście, kiedy robiłem się coraz starszy, oczywiście, że to potrafię jakby, no nie ubrać tego logicznie, bo to jest niemożliwe no, to logicznie, ale jakoś to przepracować i iść dalej. Wtedy to wywarło na mnie tak duże piętno, że przez kilka dobrych tygodni no miałem ciężko, zwłaszcza kiedy było już ciemno i kiedy były pogaszone wszystkie światła.
A twoi rodzice doświadczyli jakiegoś takiego, no nie wiem, jakiejś informacji, tak od tej babci, czy to właśnie poprzez jakieś takie światła gaszone, czy coś, czy przez sen, czy tylko ty, że tak powiem, byłeś odbiorcą?
Pamiętam, że mama również wspominała, że któregoś wieczora, kiedy z kolei ja spałem i mój brat spał, to ona również słyszała trzaskanie drzwi do łazienki. To również było w zimę. To trzaskanie było intensywne, ale ja z bratem po prostu spaliśmy. My nic absolutnie nie słyszeliśmy. Jak bylibyśmy jacyś zaczarowani. Więc to tylko doświadczyła moja mama, tata wtedy miał nocną zmianę w pracy, więc tego jakby nie potwierdził, ale mama też czegoś takiego doświadczyła.
Ale ją to też przestraszyło, czy nie?
Zdecydowanie była przestraszona, bała się, nie budziła nas, żebyśmy tego nie doświadczyli z nią, więc wzięła wszystko absolutnie na siebie i również była bardzo wystraszona. I była jeszcze jakaś druga sytuacja, którą to opowiadała mi mama, że raz zapaliło się światło i zgasło. To nie był jakiś długofalowy no, ciąg bez światła, ale na kilka sekund się zapaliło i samo zgasło. Tata potem zweryfikował korki w domu, bo to dom jednorodzinny, nie było żadnych problemów z prądem. To po prostu stało się przez naciśnięcie i wyłączenie no, tego kontaktu do światła. Cały taki proces trwał kilka tygodni, ale skończył się, ponieważ moja mama poprosiła swoją mamę, czyli moją babcię, która do tej pory żyje jeszcze, o wspólną modlitwę po prostu. W domu rodziny się przyszła babcia, która jest bardzo wierząca, pomodliły się wspólnie właśnie w tym pokoju, w którym moja babcia z nami mieszkała. Tam poszły. I ta modlitwa, z tego co pamiętam, trwała długo, bo godzinę, może półtorej. I no to już, i te sytuacje już się skończyły. Nastąpił w domu spokój, cisza, nic już takiego przykrego, co przed chwilą przed chwilą powiedziałem, się nie wydarzyło. No ale jakby stres pozostał, no bo to
Ale poczekaj, a ta modlitwa, to ty orientujesz się, to była jakaś za spokój duszy babci, czy coś takiego?
nie jakby, tak, na pewno tak, taka była intencja tych modlitw, ja w tym nie uczestniczyłem, natomiast wiem, że po prostu były odmawiane katolickie, zwykłe modlitwy od Ojcze Nasz przez Zdrowaś Maria, natomiast w głowie mamy i babci było to, żeby ta babcia, która odeszła, miała spokój, żeby wszystko się poukładało, no i żeby to, co się działo tutaj, też przestało się zdarzać.
Mhm.
No i to dało skutek taki, że nigdy więcej żaden członek rodziny takich sytuacji trudnych nie przeżył i one nie miały miejsca. No ale były bardzo stresogenne i no, do tej pory, jak sobie nieraz rozmawiamy, opowiadamy o tych historiach, no to no, gdzieś tam trudno jest nam się uśmiechać, bo no, wiemy, z jakim to stresem się wiązało.
Ale wiesz co, może faktycznie tutaj jakby był problem, że babcia jakoś nie umiała przejść na drugą stronę i trzaskała tymi drzwiami, mówiła otwórzcie mi drzwi na przykład, prawda? I po prostu dzięki tej modlitwie jakoś tam udało się ją wziąć do tego światła na przykład.
Tak, to brzmi tak trochę metaforycznie, ale sądzę, że mogło być coś takiego, że ona dawała znać o tym, że potrzebuje jeszcze jakiegoś wsparcia, pomocy no, z ziemi, z miejsca, gdzie jej najbliżsi, gdzie rodzina się znajdowała, no i powtarzała to kilka razy, to nie było coś jednorazowego, więc sądzę, że chciała dać zrozumienia, że potrzebuje wsparcia, miłości, modlitwy, jakby no, popchnięcia gdzieś tam w inny obszar. No, dała tak dobrze do zrozumienia nam, o co chodzi, że moja mama z babcią to perfekcyjnie odebrały, pomodliły się, no i to musiało dać olbrzymi skutek, ponieważ te nieprzyjemne sytuacje, historie się zakończyły.
A jak długo to było po śmierci babci?
To sądzę, że to było od 3 tygodni do miesiąca. To gdzieś był taki przedział czasowy.
Okej, no to tak, to mogła się może gdzieś zgubić.
Tak, tak.
Zabłądzić. No, może być tak.
Czytałem właśnie, że jakby takie sytuacje się zdarzają gdzieś mniej więcej w tym obszarze czasu, no i to tak jakby się potwierdziło.
No dobrze, to jest bardzo ciekawe było. I proszę cię teraz, przechodząc już powoli trochę na drugą stronę lustra, powiedz Marcin, jaka jest dla ciebie najważniejsza wartość w życiu?
Na pewno dla mnie ogromną wartością to jest szacunek. Szacunek dla drugiej osoby. Nie darzę sympatią osoby, które nabijają się ze słabszych, podkładają jakieś kłody pod nogi, urągają, śmieją się z drugiej osoby. Dla mnie jest to wstrętne i osoby, które nawet śmieją się z innych notorycznie dla śmiechu, podbudowania swojego ego, no nie darzę jakimś wsparciem, po prostu tego nie rozumiem. Nie wiem, jak tak można robić. Inaczej, kiedy ma się kolegę, z którym pójdzie się na piwo, tak pogada, a inaczej, jeśli jedna osoba po prostu śmieje się z różnych innych osób, które nawet zna mniej niż lepiej, no i czerpie z tego satysfakcję. Ja tego nigdy nie rozumiałem i dla mnie to jest wstrętne.
A <clears throat> jak byłeś blisko z babcią?
No cóż, mieszkaliśmy w jednym domu, więc widzieliśmy się codziennie.
Mhm.
Uwielbiałem z nią rozmawiać, uwielbiałem jej się zwierzać. Ona też mówiła o różnych historiach z życia. Bardzo lubiłem, ponieważ jak powiedziałem na początku, interesuję się historią. Ona przeżyła drugą wojnę światową, miała tam kilkanaście lat. Opowiadała mi o sytuacjach, które miały miejsce w obrębie jej życia, więc to mnie bardzo interesowało. No bo kochałem ją, była wspaniałą babcią, dalej gdzieś tam jest w mojej głowie, na dnie serca i zawsze myślę o niej ciepło i mam nadzieję, że teraz u niej jest wszystko no, po prostu w porządku. Gdybym mógł cofnąć czas, to chętnie bym się do niej jeszcze raz przytulił.
Wspaniale. A słuchaj, czym dla ciebie jest miłość? Bo mówisz tak bardzo ciepło o babci, to na pewno była jakaś taka forma miłości, wnuczka do babci.
No miłość to jest tak, niesamowita wartość chyba dla mnie, nie ma większej wartości niż miłość. To jest najczystsze uczucie, którym można obdarzyć drugą osobę, dać jej siebie, dać jej cząstkę siebie. Miłość to też i ogromne zaufanie do drugiej strony i szacunek, o którym powiedziałem wcześniej. Dla mnie nie ma nic czystszego, nawet najczystszy diament najdroższy świata. Dla mnie absolutnie nie ma w sobie tyle czystości, ile takiej uczucie jak miłość do drugiej osoby, więc trzeba się cieszyć, kiedy druga osoba nas obdarzy miłością i cieszyć się z tego, że my też możemy tą drugą osobę miłością obdarzyć. No my to w hierarchii wartości ma absolutnie pierwsze miejsce.
A miłość do siebie?
To jest też bardzo ważne, jak można pokochać kogoś, skoro nie kochamy siebie, jak możemy mieć szacunek do drugiej osoby, skoro nie mamy szacunku dla własnej osoby. Jeśli nie nauczymy się przyzwyczajać do kompleksów, bo absolutnie nie można kompleksów siebie rzucić, każdy po prostu je ma, ale trzeba się na nie spojrzeć w taki sposób, że każdy je ma, trzeba po prostu je w sobie tolerować, zaakceptować. Jak zaakceptujemy swoje kompleksy, to zaakceptujemy również kompleksy innych osób. Więc tak, to jest dla mnie po prostu bardzo ważne. W tym takim ogromnym pędzie, w którym jesteśmy, każdy gdzieś się śpieszy, nie zwracamy w ogóle uwagi na siebie. Gdzieś dajemy się pochłonąć rozwojowi technologii albo jakimś mediom społecznościowym, gdzie tak naprawdę ci ludzie wstawiają różnego rodzaju rzeczy, które nie są tak naprawdę ich. Więc najpierw trzeba zacząć właśnie od siebie, żeby potem wiedzieć, no co jest tak naprawdę ważne i w czym możemy my albo w kim się zakochać.
Jasne. A kiedy jesteś szczęśliwy? Co cię uszczęśliwia?
No jestem szczęśliwy na pewno wtedy, kiedy się czuję bezpiecznie i spokojnie. Wtedy mogę skupić się na sobie, skupić się na drugiej osobie, przeżyć z tą osobą bardzo fajnie czas. No szczęście to jest w takim momencie, kiedy no czuję też się dobrze ze sobą, bo no wtedy szanuję siebie za to, jakim jestem człowiekiem, więc no to wszystko dla mnie to jest no, prawdziwe szczęście. Ja bardzo odbiegam od jakichś rzeczy finansowych, materialnych. Pieniądze można zarobić w jeden dzień, stracić w 2 godziny w kasynie. No, ale to nie jest jakieś ogromne szczęście mieć jakąś stertę pieniędzy, tylko no, szacunek dla siebie, szczęście w sobie, pogodę ducha, tak, to jest to, co uważam.
A jak miewasz czasami takie trochę gorsze dni na przykład i gdzieś pojawia się stres, co wtedy robisz?
Mam kilka takich rzeczy aktywnych, wtedy idę na tajski boks, trochę się tam posparingować w aktywnych rzeczach, ale po drugie czytałem no dość dużo książek o rozwoju osobistym, więc to może po prostu wymienię jakąś technikę, która mi przychodzi do głowy. Jest to technika tak zwanych grodzi. W statku są grodzie. Jak załóżmy statek coś uderzy, to spuszcza się dany odcinek grodzi, żeby woda nie zalała w całości kadłuba statku. To samo można przyłożyć do głowy, do stresu. Możemy sobie wyobrazić, że nasza głowa to jest taki kadłub statek. Jeśli czujemy ogromną ilość fale stresu, która nas zalewa, możemy sobie wyobrazić, że z tyłu głowy mamy taką grudź i nie pozwalamy temu stresowi zalać nas do przysadki mózgowej. Zatrzymujemy to tam, odcinamy, nie pozwalamy, żeby nas ta fala stresu zalała. Ja to często stosuję, tylko trzeba to bardzo często też powtarzać, utrwalać. Ludzie oczekują, że nie wiem, zrobienie techniki raz na tydzień coś da. No, a czy da coś pójście na siłownię raz w tygodniu, czy raz na miesiąc? No nic. Identycznie jest właśnie z psychiką i odpornością na stres. Trzeba to sobie ćwiczyć i znaleźć swoją ścieżkę. No, te grodzie działają na przykład na mnie.
Fajna technika.
A jakby właśnie pozwolić, żeby ten stres jak ta fala po prostu tak przepłynął i nie karmić go myślami, tylko pozwolić mu tak przepłynąć i on przepłynął, już nie ma. Bo <laughs> można coś takiego spróbować. <laughs>
Można, pewnie, że można. Musimy zdać sobie sprawę z jednej rzeczy, że Myśli, które nieraz mamy w głowie, to nie jest nasze. One się po prostu gdzieś pojawiają. My ich nie kreujemy. Możemy spojrzeć na pudełko herbaty i skojarzyć z czymś stresującym, że na przykład kiedyś tą herbatą gorącą się oblaliśmy. Trzeba nie mieć o to do siebie pretensji, że ten stres przychodzi, tylko jak właśnie powiedziałaś dokładnie, to po prostu puścić. Nie skupiać myśli, nie wbijać tam kolców, nie trzymać tylko przy sobie, tylko pozwolić gdzieś odejść tej myśli w głąb. Też można oczywiście ją przepuścić przez siebie. Najgorzej jest, kiedy w tą myśl naprawdę wbijemy pazury i zaczniemy to analizować. To karmić dokładnie.
Karmić.
Wtedy nawet najpiękniejsza chwila, w której się znajdziemy, potrafi taka myśl po prostu to wszystko jakby rozparcelować i zrobić.
Zniszczyć.
Tak, no na przykład litr ścieków zanieczyszczy 5 litrów czystej wody. No, to jest idealne przełożenie.
Mhm. Tak, to piękne przełożenie. Mhm.
Więc lepiej w ogóle poradzić sobie ze stresem, nie mieć stresu, to jest ciężko nie mieć stresu.
I nie bać się w razie potrzeby pójść do psychologa, bo absolutnie nie ma się czego wstydzić. Czasem mamy strasznie dynamiczne, mamy dużo stresów, jeśli ktoś nie potrafi sobie z tym poradzić, to trzeba skorzystać z porady specjalisty i nie oglądać się na innych, że możemy się śmiać. Nie, też nie musisz o tym po prostu innym mówić, a jeśli ktoś się śmieje z tego, że szukasz pomocy, to chyba nie jest wart tego, żeby z nim utrzymywać kontakt. Toksyczne relacje się ucina.
Absolutnie, absolutnie 100% masz racji. A Marcin, a jakie masz marzenia?
Moim marzeniem jest to, żeby mieć spokojną rodzinę. To w zasadzie to jest strasznie małe, może krótkie, ale dla mnie to jest coś po prostu ogromnego, że mieć jakąś rodzinę, w którym stworzymy swoją oazę, będzie tam dużo miłości, będziemy się wspólnie szanować, wspierać na każdym kroku, niezależnie od momentu w naszym życiu, czy trudniejszym, czy lepszym, zawsze będziemy mogli wiedzieć, że ta druga osoba nas wesprze, nie zostawi, nie zrobi czegoś złego. Więc dla mnie mam jedyne takie, mam oczywiście kilka, ale pobieżne. To dla mnie od już wielu lat jest dla mnie bardzo ważne i jestem przekonany, że absolutnie tego mojego marzenia spokojnej, wspierającej się z szacunkiem rodziny nic innego nie zastąpi.
Mhm. A jest coś na horyzoncie?
Tak, jest coś na horyzoncie, coś fajnego się klaruje, dlatego to powoduje, że mam dużo w sobie pozytywnej energii, więcej uśmiechu, więc mam nadzieję, że to się potoczy w tą stronę, w którą chciałbym, żeby się potoczyło. No i zrobię wszystko, żeby po prostu tak było. Jeśli nie, trudno, trzeba iść dalej, nie zatrzymywać się gdzieś tam w teraźniejszości i płakać, tylko starać się no, zrobić jakieś kolejne kroki. Świat jest ogromny, wszystko się może wydarzyć.
Jasne. A jak plany? Jak masz jakiś taki plan na najbliższą przyszłość? Co chciałbyś zrobić?
No w tej chwili ja jestem, jeśli tylko powiem teraz może o kwestiach zawodowych, to po 10 latach rzuciłem dużą korporację, gdzie tam pracowałem w centrali, przebranżowiłem się na IT. No i teraz chodzę na różnego, dzisiaj na przykład jestem po kursie i no dużo inwestuję w siebie, w swój rozwój, za chwilę idę na lekcję angielskiego. Chcę po prostu się rozwijać, być dobrym w tym, co lubię robić, żeby się spełniać, bo jak człowiek jest spełniony zawodowo, nie ma tam żadnych problemów, to to również przekłada się na życie prywatne. Jak w pracy człowiek jest strasznie sfrustrowany i wychodzi, zalewa go gniew, no to potem ten gniew odda bliskim osobom, no bo nie ma ujścia, no, jeśli tego ujścia nie zna. Dla mnie w tym momencie to jest no, taką jedną z ważniejszych rzeczy.
Ty to taki bardzo oświecony jesteś, to fajnie.
Dziękuję. Skromny też, więc nie będę dalej tego kontynuować. <laughs> Dzięki za miłe słowa.
Nie, ale no tak jest. Nie, no znam wiele osób, które też tak myślą, ale wiele też takich jest osób, które kompletnie są pozamykane.
No tak, tak. No, dlatego świat jest fajny, że tyle nas różni i możemy ocenić.
No.
Byśmy nie znali, nie wiedzieli, czym jest smutek, to nie docenilibyśmy szczęścia. No, tak samo jest.
Aha, jasne.
Tu jest, że jest ta spójność między teorią a praktyką, nie? Że to właśnie nie jest teoretyk, tylko jednak on to co ma w głowie gdzieś tam w tej teorii, to jednak wdraża w praktykę, także to jest,
Tak.
No to jest podstawa, tak.
myślę, to jest takie, myślę, najbardziej rzadkie, wiesz, bo <laughs> teoretyków jest dużo, ale praktyków już mniej.
<laughs> Tak.
<laughs>
W teorii wszyscy są praktykami.
To oświecenie czy obudzenie, jak zwał, tak zwał, w praktyce. Nie? To fajnie. A masz jakąś swoją ulubioną książkę?
Mam kilka, natomiast jedna jakby zmieniła moje życie, to jest Naucz ich, jak mają się traktować, Bartłomieja Stolarczyka. To jest o asertywności.
Mhm.
Asertywność to nie jest tylko umiejętność mówienia nie. Asertywność to jest umiejętność podejmowania decyzji zgodnie ze sobą oraz odmawiania na jakieś prośby ludzi, ale z dużym szacunkiem, żeby ci ludzie się od nas nie odwracali, ale w tym mówieniu nie, bądź przedstawieniu tym ludziom swojej opinii, należy tak to robić, żeby po prostu drugiej osoby nie urazić, bo możemy się po prostu różnić. Wiele osób nie umie powiedzieć nie, nie umie wejść w dyskusję, boi się odtrącenia, boi się obśmiania, ale jak trochę tą metodę asertywności się, czy trochę tej asertywności człowiek się pouczy, zrozumie i umie ją stosować w zgodzie ze sobą, to można być dużo bardziej szczęśliwym i spokojnym i ludzie też to zauważą, bo będą wiedzieli, że ta osoba jest szczera, nie oszuka ich, nie obgada za plecami, ale też w taki sposób potrafi prowadzić dyskusję, że drugiej osoby nie urazi, po prostu ma inny pogląd. No, to nie jest absolutnie nic złego.
Jasne. A twój autorytet?
Mój autorytet. Jest też taki pisarz, Piotr Zychowicz. On z kolei nie boi się absolutnie pisać książek, które w pewien sposób łamią nasz światopogląd. Na przykład opisał Powstanie Warszawskie, że nie powinno się wydarzyć. W kraju, w którym żyjemy, trudno takie opinie formułować, mówić, bo osoba naprawdę może się narazić na niesamowite piętnowanie. Napisał też o żołnierzach wyklętych, którzy... Nie ma bohaterów, którzy nie mają skazy. No nie ma czegoś takiego. To są tylko ludzie. Może być niesamowity człowiek, ale popełnić po prostu jakieś błędy. Ja szanuję go za to, że pisze grube książki, 400, 500 stronicowe i nie boi się tego robić. A ludzie go czytają, no bo szanują to, że potrafi odczarowywać błędy, które popełnialiśmy w przeszłości, żeby ich w przyszłości nie popełnić, więc go podziwiam za naprawdę odwagę, ogromną odwagę i konsekwencje w tym, co robi.
A właśnie myślisz, że to tak jest na przykład, jeżeli chodzi o powstanie, to jest takie okej, że się jakby tych bohaterów, no nie wiem, co napisał, nie znam tego autora, nie czytam tej książki, że odwraca się troszeczkę spojrzenie na nich?
On generalnie podkreśla, że wszyscy, którzy uczestniczyli w powstaniu, to bohaterowie, niesamowici patrioci, ludzie, którzy nie bali się wziąć broni i walczyć za kraj.
Mhm.
Ale on po prostu mówi o tym, że tych ludzi, bo pierwotne założenie było takie, że powstanie warszawskie miało być przed Warszawą, nie w terenach miejskich, nie tam, gdzie są cywile. I głównie właśnie pisze o tym, żołnierzy zginęło około 50 tysięcy, 200 to cywile. Więc proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby ta bitwa wydarzyła się przed Warszawą. Warszawa by nie została zburzona. 200 tysięcy cywili by przeżyło, tak, tą wojnę. Więc go podkreślam, on też mówi o tym, ja też tak uważam, że powstańcy warszawscy to bohaterowie. Tylko jeśli chodzi o strategię tej bitwy, o znaczenie Były też, oczywiście, jak powiedziałem wcześniej, plany, nawet żeby powstanie było w Krakowie, oprócz warszawskiego, ale ówczesny tam przewodniczący Rady w Krakowie powiedział, że że tutaj tego powstania nie będzie, bo on się obawia o konsekwencje. Kraków nie został doszczętnie zniszczony podczas wojny. Ja oczywiście też podkreślam, że każda osoba, która zginęła podczas walki wojny, jest bohaterem. Ciekaw jestem, ile procent z ludzi teraz by się na coś takiego porwało.
No to jest ciekawe pytanie.
Tak, właśnie.
Jasne.
Słuchajcie, to był bardzo ciekawy odcinek, naprawdę, z wielu, że tak powiem, płaszczyzn, bo i takich samorozwojowych gdzieś tam, no takiego właśnie rozwoju osobistego, no i też oczywiście historii o babci, która moim zdaniem mówiła: otwórzcie mi drzwi. <laughs> Natomiast mi się bardzo podobało, także jeżeli Wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, a my widzimy się za tydzień.
Dokładnie. A jeżeli chcielibyście się podzielić historią, zapraszamy po drugiej stronie lustra 2022@gmail.com. Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy, cześć.